Przerwa w pracy. Pięciominutowa przerwa z oddechem. By żyło Ci się lepiej, pracowało efektywniej i radośniej przeżywał każdy Twój dzień. Czerp radość ze swojego życia. Dzisiaj oczywiście pracujemy hasłem przewodnim zadbaj o siebie. Spokój. To to, czego chcesz doświadczać dzisiaj. To z tym oddechem doświadczaj spokoju na co dzień. Pracuj systematycznie i oczekuj spektakularnych rezultatów. Pięć minut z mruczeniem. Dość nietypowe słuchać swojego dźwięku. Czasem się przyzwyczaisz, to normalne. <laughs> Spróbuj ze mną. Wdech jest pasywny, wydech jest aktywny. Jak skupisz uwagę tylko i wyłącznie na mruczeniu i będzie ono głośne i donośniejsze, tym dłużej będziesz w stanie wytrzymać na wydechu. I o to chodzi w tym ćwiczeniu. Natłok myśli zniknie, skupisz się tylko na wydechu, tylko na mruczeniu, uzyskasz spokój w ciele, umyśle i duszy. Pamiętaj, by ćwiczyć cały czas, ale miej do siebie czułość, miłość, delikatność, pracuj na miarę swoich możliwości i zaspokajaj swoje potrzeby. No to jak zaczynamy? pięć minut dla Ciebie. Wdech pasywny, wydech aktywny, tylko przez nos, nosem mruczymy. Oczywiście wydech nie będzie trwał tutaj pięć minut, ale zobaczysz. Ja zaczynam, dołącz do mnie. Start. Mm.
Dziękuję Ci serdecznie. Czujesz więcej spokoju? Bo ja oczywiście. Wow. Mam, na, mam nadzieję, że dla Ciebie też jest ten sam efekt. Wow. Do zobaczenia.